Hej, jak myślisz, czy mógłbyś w swoim dotychczasowym życiu osiągnąć więcej? Czy mógłbyś zarabiać więcej? Czy mógłbyś zobaczyć więcej miejsc, spotykać się z innymi ciekawszymi ludźmi jak do tej pory, robić w ogóle ciekawsze rzeczy? Jak myślisz, tak czy nie? Zadaję Ci to pytanie dlatego, że porozmawiamy sobie dzisiaj troszkę o czasie. Z tego względu, że jest sposób, i zaraz Ci ten sposób podam, na to, żeby niesamowicie podkręcić Twoje wyniki, to co osiągasz przez zadbanie o czas. Zaraz Ci dokładnie wyjaśnię, ale zanim do tego dojdę, to Ci troszkę zadziałam na wyobraźnię, bo akurat wczoraj włączyłem sobie jeden film w ramach relaksu i film był bardzo głupi, więc go szybko wyłączyłem, ale początek to było właśnie coś dla Ciebie, bo na samym początku tego filmu akcja się zaczyna od tego, że jest jakiś tam chłopak, który narobił długów i przyszedł pan, żeby te długi odebrać. I odebrać na takiej zasadzie, że wstrzyknął mu truciznę, która w przeciągu 90 minut ma doprowadzić do jego ataku serca. I ta trucizna jest niewykrywalna, ale dał mu 90 minut na to, żeby ten dług, żeby oddał pieniądze. Jeśli odda pieniądze do 90 minut, to dostanie surowicę. Więc ten chłopak zaczął wtedy intensywnie myśleć, co by tu zrobić, żeby te pieniądze uzyskać, bo to jest kwestia życia i śmierci. I miał na to czas podany. Więc teraz, cokolwiek ty teraz robisz, zastanów się, co by się stało, gdybyś ty miał taką samą sytuację. Nie chodzi o dług, tylko ktoś by ci wstrzyknął truciznę i teraz sobie pomyśl o tym, co odkładasz od bardzo dawna. O tym, co wiesz, że powinieneś zrobić. Czy to jest ważny telefon, czy to jest posprzątanie piwnicy albo swojego łóżka, czy to jest założenie firmy, czy to jest ułożenie sobie stosunków ze swoim otoczeniem, ale odkładasz to od lat, od miesięcy, a może tylko od tygodnia. Ale teraz popatrz, gdybyś miał taką sytuację, gdzie jeśli nie zrobisz tego w przeciągu określonego czasu, to umrzesz. Jak myślisz? Czy wpłynęłoby to w jakikolwiek sposób na to, co robisz? Myślę, że sprawa jest dość oczywista. To sobie przemyśl, a dobrze, ponieważ dzisiaj jest piątek 13, nagrywam to w piątek 13, muszę uważać na to, co się dzieje na drodze, tym bardziej, że pogoda jest jaka jest. Ale dzisiaj jest naprawdę okazja do świętowania, pomijając sprawę czasu i sprawę życia i śmierci, ponieważ w tym tygodniu minie 6 lat, więc mamy rocznicę 6 lat, od kiedy ten kanał funkcjonuje. Jakieś fanfary teraz poproszę. Tak, 6 lat. I To też a propos czasu Ci powiem, bo 6 lat temu, nagrałem wtedy pierwszy filmik, jak biegłem przez 100 km przez pustynię Namib. Zresztą wróć sobie, bo to naprawdę piękne widoki tam były. I zacząłem to robić 6 lat. Podejrzewam, że Ty nie pamiętasz, co robiłeś 6 lat temu. I jeśli masz dylemat też a propos wykorzystania czasu, a propos tego, co robić ze swoim życiem, słuchaj, załóż kanał na YouTubie. Dlaczego? Dlatego, że żyjemy teraz w takich czasach, że media społecznościowe rządzą. I jest nawet tak, że jeśli chcesz czy to prowadzić działalność, nawet zatrudnić się u kogoś i nie masz, twoje media społecznościowe są nieaktywne, to wpływa na to, ile ty zarabiasz. Moja znajoma kiedyś jest modelką. I duża, mimo że jest bardzo dobrą modelką, w sensie to, co robi, jej wygląd, profesjonalizm, wszystko pierwsza klasa, tylko że jej media społecznościowe, to było tam 100 osób znajomych na Instagramie i duża agencja modelek po prostu jej nie zatrudniła, dała jej ultimatum. Ile ma mieć osób na Instagramie, żeby ją przyjęli. Więc widzisz, mi minęło 6 lat i uzbierało się 215 tysięcy osób od tego czasu. 30 kilka milionów obejrzeń moich filmów, czyli chyba każdy Polak zobaczył jakiś tam mój filmik, bo czas i tak minie. Więc warto by ci było, pomyśl, nie będę ci przystawiał pistoletu do głowy, ale nie będę ci wstrzykiwał żadnej trucizny. Pomyśl nad tym, żeby zacząć coś robić poza tym, co robiłeś do tej pory, bo czas i tak minie. Jeśli to nie chcesz się udzielać w mediach społecznościowych, wykorzystaj ten czas, nie wiem, weź się za jakiś sport, zacznij pisać jakąś książkę, zacznij po prostu wykorzystywać swoje życie, bo to jest tak, mniej więcej do 40 roku życia czas płynie powoli, a potem płynie bardzo szybko. I zobaczysz, że za kilka lat stwierdzisz, że ci życie gdzieś tam poszło, minęło. Więc warto o ten czas zadbać. Z okazji tego, ja jeszcze zaraz powiem coś na temat czasu, ale z okazji tego, że mamy 6 lat rocznicy, do tego święta są za 2 tygodnie, zrobimy sobie promocję na moje produkty, na wszystkie moje produkty, te, które są dostępne na stronie sukces.pl przez sklep, 25% rabatu. 25% rabatu. Jak to zrobić? Wchodzisz na sukces sukces.pl przez sklep i w opisie na dole podam kod promocyjny, to będzie PMS19, ale możesz nie, będzie w opisie podane. I do końca przyszłego tygodnia, czyli przez 7 dni od teraz, ten kod obowiązuje. Także jak masz dylemat z tym, co komuś kupić na święta, pod choinkę, warto skorzystać. I książki, suplementy, i jakieś tam kursy. Bardzo dobre kursy. Nie jakieś tam e-biznesowe. Ale jeszcze wracając do odkładania. To, o czym powiedziałem dzisiaj na początku, odnośnie tego odcinka czasu, ja to parę lat temu napisałem w książce Rusz Dupę, tam jest rozdział na temat tego, ale widzisz, bo to jest tak, jedno to jest to, że usłyszysz, że gdzieś coś takiego powiedziane czy napisane, a drugie to jest to, żeby sobie zrobić nawyk i faktycznie zacząć tego typu rzeczy robić. Nie wszyscy może słyszeli, kiedyś opowiadałem o takiej metodzie, jest kilka metod pracy, zarządzania czasem i każdy, ale to każdy duży przedsiębiorca, menadżer stosuje te metody, bo to jest po prostu kwestia właśnie skuteczności, kwestia osiągania więcej w tym samym czasie. Jest metoda na przykład Pomodoro, albo jest metoda, którą ja stosuję na co dzień po prostu jak pracuję, 50, 10, 50, 30. Jest to właśnie kwestia wywierania na siebie presji czasu, bo jest różnica, jeśli ty sobie powiesz, że dzisiaj masz coś zrobić, a jest różnica, jeśli ty sobie to wyznaczysz dokładnie, że ty to zrobisz od teraz w przeciągu 50 minut i do tego jeszcze włączysz sobie stoper i ten czas będzie przeskakiwał. Jak kiedyś używałem do tego, jak się gra w szachy, zegara takiego szachowego, więc mi dokładnie pokazywał. Teraz używam po prostu stopera, ale ostatnio chodzi mi po głowie, żeby znaleźć, tylko nie mogę znaleźć takiej klepsydry, która będzie odmierzać dokładnie te 50 minut czasu. Bo w momencie, kiedy widać, jak ten czas upływa, to człowiek się niesamowicie mobilizuje. I dochodzi teraz jeszcze kwestia albo żeby sobie dać nagrodę, albo żeby sobie dać karę. Nagrodą, nie wiem, wymyśl sobie, co może być dla ciebie nagrodą, to, że przez 50 minut będziesz robić to, co powinieneś robić. Albo jeśli nie działają na ciebie nagrody, to wymyśl sobie karę. To nie musi być jakaś tam trucizna, ale system kar i nagród działa.
Jak to nagranie Ci się spodobało? Warto dać lajka, bo widzisz, to też jest to, że ja czasami powiem, żeby dać lajka, albo żeby zasubskrybować, albo żeby napisać komentarz, to tak naprawdę okej, mi na tym niekoniecznie zależy, ale jeśli ty podczas robienia czegokolwiek podejmujesz jakąkolwiek akcję, czyli jak teraz oglądasz ten filmik i klikniesz tego lajka, czy napiszesz komentarz, to to, co teraz usłyszałeś, czy zobaczyłeś, lepiej wejdzie ci do głowy. Tak to po prostu działa. I dobra, to może kiedy indziej skończę, bo ten temat, albo zapraszam do książki, moją książkę Rusz dupę sobie przeczytaj, tam podaję więcej trików na temat zarządzania czasem i tak w sumie będzie najlepiej. To ja jadę świętować, a my słyszymy się za tydzień. Dzięki.